Chłopaki, zapraszam Was na losowanie. Losowanie będzie bardzo proste. Będziemy przydzielać po kolei do grup od A1 do G4. Są 24, 28 drużyn jest aż, także sporo tego będzie. Po zobaczeniu filmiku w przeciągu tam 2 godzin powinien znaleźć się dokładny harmonogram z wszystkimi meczami, kto kiedy gra o której. Dla przypomnienia, grupa E i F będzie grała na Orliku i tam obowiązują albo lanki, albo turfy, zakaz gry albo turfy, albo halówki, zakaz gry w turfach, także to jest informacja dla tych, którzy znajdą się w grupie. Tak? No to jeszcze raz, dobra, to se wytnę, nie? No w grupie E i F obowiązują turfy albo lanki, jeszcze raz.
Halówki, turfy.
Halówki albo turfy, a zakaz gry w lankach, ok? A na boisku dowolnie. Tam nie przesadzajcie z wkrętami i żebyście mi tej płyty nie zniszczyli, ok? Także przejdziemy sobie do losowania. Losować będzie Agnieszka. Ona już wie, jak to powinno być wylosowane. Także dla formalności tylko nagramy to, co się za chwilę będzie działo.
Czyli ustawiony po prostu, tak?
No, myślę, że tak. Okej, Agnieszka, po kolei losujesz, pokazujesz nam karteczkę, z jaka nazwa i Patryk to uzupełni w...
Trzeci bar.
Okej. Trzeci bar trafia do grupy A. Super, świetnie. Następna.
Ala Madrid.
Ala Madrid. Kurde. Ja cię pierdzielę to. Ja musiał dobrą drużynę ustawić tam.
Domu z Łabędy.
Cholera jasna, no. To mi się grupa trafiła. Tak zamykamy grupę A, Pub Zamkowiec, trzeci bar, Ala Madrid i Domu z Łabędy.
Kirchhoff.
Grupa G, B Kirchhoff. Ok.
LKS Bujaków.
Tak jest, LKS Bujaków, piszemy do grupy B.
Boguszyce.
Boguszyce, trzecia drużyna grupy B.
Fater z Młodymi.
I Fater z Młodymi. Tak zamykamy grupę. Nie, dobra, tutaj informatyk jest. Tak wygląda grupa B. Grupa C.
Parasole Zabrze.
Parasole Zabrze, tak.
Trampki 99.
Trampki 99, tak.
Browamatorzy.
Brow Amatorzy
Ruch Kozłów.
i Ruch Kozłów. Tak wygląda grupa C. Parasole Zabrze, Trampki 99, Brow Amatorzy i Ruch Kozłów.
Bezimienni.
Grupa D, bezimienni.
Grubasy. Palestyńskie Cichobiegi.
Tak jest.
Teneko.
Ceneko. Ok. I zamykamy grupę D. Bezimienni, Grubasy, Palestyńskie Cichobiegi i Teneko. I grupa E, która będzie grała na Orliku.
Grzybowice.
Grzybowice, AKS Grzybowice. AKS Grzybowice.
LKS Skrzyczne Lipowa.
LKS Krzyż Lipowa, tak.
Bielszowice.
Bielszowice. A dokładna nazwa? Tam jest tylko Bielszowice? Nie. ZZRG Bielszowice. I to jest grupa E. To są drużyny, które zostały wylosowane do Ciochowic, które są gospodarzem tego obiektu. Grupa F.
Gwarek Team.
Gwarek Team.
Fasberg Team.
Fasberg Team.
Dzikie Rewolwerowcy.
Tak. I jeszcze jedna.
LKS 45 2 Bujaków.
Ok. I standardowo do grupy G pozostałe drużyny trafią, a są to...
Olimpia Pławniowice.
Przypominam, że ta grupa gra na boisku.
Toszecka Szlachta.
Toszecka Szlachta.
Naprzód Świbie.
No takie derbowe pojedynki same.
Ujazd.
I Ujazd. Tak jest. Okej. Także tak wygląda grupa G, która będzie grała jeszcze na boisku. Olimpia Pławniowice, Toszecka Szlachta, Naprzód Świbie i Ujazd. Ja Wam dziękuję i zapraszam na turniej, który rozpocznie się o godzinie 10. Bądźcie punktualnie, bo będziemy grali dokładnie z harmonogramem. Pozdrawiam. Okej.